Za nami druga edycja międzyszkolnego konkursu z języka angielskiego i niemieckiego DENG DENG 2014. W tym roku, tak samo jak i w roku poprzednim, frekwencja dopisała.
Do tegorocznego konkursu zgłosiło się 79 osób. Są to uczniowie trzech gimnazjum, gimnazjum numer 1 i 2 w Chojnowie oraz gimnazjum w Zagrodnie, a także uczniowie Powiatowego Zespołu Szkół. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Chcemy wyjść naprzeciw naszym uczniom, nie chcemy zawyżać poziomu, chcemy, żeby to było święto języków, ukoronowanie wieloletniej nauki, ale rezultaty podadzą nam odpowiedź na to pytanie, czy był to trudny poziom, czy też nie.
Jak ocenicie tegoroczny konkurs DENG DENG?
No, w tym roku jest zdecydowanie łatwiejszy niż w zeszłym i oceniam, że chyba dobrze nad mi poszło.
Ja myślę, że poziom jest dość wysoki, jak na nasze umiejętności w tym sensie, ale myślę, że będzie okej.
Czy było coś, co sprawiło Ci jakąś szczególną kłopotliwość przy rozwiązywaniu tego testu?
Owszem, ostatnie zadanie to był tekst, który trzeba było przeczytać i potem odpowiedzieć na podstawie przeczytanego tekstu na pytania. No i trochę ciężkie było, bo dużo słów na przykład nie znałem.
Uważasz, że takie konkursy są potrzebne?
Oczywiście, można się wykazać, sprawdzić się na tle innych i do wygrania są fajne nagrody.
Tak uważam, że są potrzebne, bo one kształcą nas, no i przygotowują do różnych testów i tak dalej.
Na wyniki konkursu nie trzeba było długo czekać. Tuż po godzinie 13 odbyła się gala finałowa poprzedzona wokalnymi występami uczniów Powiatowego Zespołu Szkół w Chojnowie.
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka i chwil, tych, na które czekamy. Ważne
Przede wszystkim chciałbym podziękować i pogratulować Wam tutaj, wszystkim obecnym uczniom. Bo być tutaj na tym konkursie to już jest wyróżnienie. Zostaliście wybrani ze swoich klas, nie tylko z Powiatowego Zespołu Szkół, ale ze swoich klas gimnazjalnych, aby, może nie jest to olimpiada językowa rozpropagowana na całą Polskę, ale niemniej jednak tutaj lokalnie jest to jakiś tam konkurs, który promujecie siebie i mam nadzieję, że nagrody, które i pan starosta ufundował, a także my jako Powiatowy Zespół Szkół, przyczynią się do tego, aby Pomogły Wam i chętnie, abyście brali udział w kolejnych edycjach naszego konkursu. Miejsce pierwsze, też uczeń Liceum Ogólnokształcącego w Chojnowie, Adam Biliński.
Serdecznie gratulujemy zwycięzcy tegorocznej edycji konkursu DENG DENG w kategorii języka angielskiego. Jakie są pierwsze wrażenia po zwycięstwie?
No, konkurs stał na wysokim poziomie. Myślę, że fajnie, że go wygrałem. Cieszę się, naprawdę było z kim rywalizować. I ogólnie wrażenia bardzo pozytywne. Bardzo pozytywnie odniosłem wrażenie odnośnie tego, jak konkurs się prezentował i jak prezentowali się jego uczestnicy.
Czy było coś, co sprawiło ci się jakieś specjalne trudności?
Nie, szczerze mówiąc nie.
Czego oczekujesz za rok?
Za rok nie będzie mnie już w tej szkole, więc oczekuję tego, że będę na jakichś fajnych studiach przyszłościowych, które w przyszłości dadzą mi fajną pracę, tak?
Czy uważasz, że takie konkursy są niezbędne w szkole?
Tak, ponieważ dają one uczniom, wiesz, takie doświadczenia. Zawsze jest ważne, żeby zbierać doświadczenia, bo one ci procentują w przyszłości i myślę, że to zawsze fajna inicjatywa, żeby dawać uczniom możliwość konkurowania ze sobą.
Miejsce pierwsze, uczennica Gimnazjum nr 2 w Chojnowie, Julia Sidorf. Tyle oficjalnych.
Serdeczne gratulacje pierwszego miejsca w konkursie DENG DENG w kategorii języka niemieckiego. I jak ocenisz dzisiejszą rywalizację?
Dziękuję bardzo. Ogólnie było łatwo, nie trudziłam się zbyt wiele, ale zawsze to coś.
Czy w jakiś szczególny sposób przygotowywałaś się do tego konkursu?
Nie musiałam, bo ja biegle posługuję się językiem niemieckim, więc musiałam nic robić, szczerze.
Skąd czerpią się podstawy twojego języka?
Tato mnie w młodości, jak byłam małym dzieckiem, uczył słówek i tak się wszystko zaczęło.